Nakrzyczał na mnie Dawid Podsiadło. Jak wstałem rano, to nie wiedziałem, co się dzieje i czułem się tak, jakby ktoś mnie po prostu zgruzował. Śniło mi się, że byłem w jakimś pomieszczeniu i ogólnie ostatnio słucham dość dużo tej płyty Zorza, nie? Kaśki Sochackiej i Dawida Podsiadło. I tak mi się wgrały te piosenki, że nie chcą się, nie chcą wyjść z mojej głowy i ja, one lecą jak śpię nawet, nie? No i była sytuacja taka, że byłem w jakimś pomieszczeniu i tam w ogóle była też Kaśka Sochacka, ale ona gdzieś poszła. I był taki fajny vibe, że w ogóle ich spotkałem i miałem takie, że w ogóle co, co tu się dzieje, nie? No i dobra, jakby, jakby nigdy nic, usiedliśmy po dwóch stronach stołu z Dawidem Podsiadło. Dawid był tak pod ukosem obok mnie, w sensie naprzeciwko mnie. No i nagle tak z dupy zaczęliśmy śpiewać sobie, nie? Kumacie, nie? Siedzę sobie w jakimś randomowym pokoju z Dawidem Podsiadło i sobie śpiewamy piosenki, jakby wszystko dobrze. <laughs> I nie wiem akurat czemu, ale zaczęła, zaczęliśmy śpiewać tą piosenkę Mosty. To jest pierwsza na tej epce. I tam jest taki tekst, mm, mówili mi, że to z tobą skończę. Jest czwarta w nocy, warszawskie mosty. A ja zaśpiewałem warszawskie zorze. Nie wiem, co, w ogóle zorze. Ja, wiecie, no, we śnie zapomniałem, jaki jest tekst po prostu, ale jakby mój mózg wiedział, że tam coś innego musiało być, bo wiem to po reakcji Dawida, nie? No bo to nie mógł być prawdziwy Dawid. Chyba że Dawid, czy ty wchodzisz w umysły ludzi? Bo może to byłeś ty. Co to za oburzenie w ogóle? Co to ma znaczyć? I on nagle przez, w ogóle urwał, przestał śpiewać, popatrzył na mnie takim wzrokiem, jakby chciał mnie kuźwa zabić. Dosłownie był wściekły. Takiej miny u Dawida nigdzie nie widzieliście nigdy. Niemożliwe. I on zaczął mnie besztać. W ogóle wstał i zaczął na mnie krzyczeć. W ogóle jacyś ludzie przyszli. Nie wiem, kto tam był nawet, ale wiem, że zaczęli mnie tak, wiecie, oceniać od razu, że nie umiesz się nauczyć tekstu, że taki błąd popełniłeś ze mną, przy mnie, śpiewając moją piosenkę, w ogóle pomyliłeś tekst, jesteś żałosny. Wiecie, tak mnie zgruzował. O co chodzi, Dawid? W ogóle, co tu się dzieje w tym śnie, nie? Siedzę koło Dawida i śpiewamy, jakby nigdy nic i on nagle mnie beszta. Co to ma w ogóle znaczyć? Co ten sen oznacza? Także, Dawid, co ty odpierdalasz? Coś ty mi uczynił? Co to ma znaczyć? Przepraszam, ale dzięki tej sytuacji zapamiętałem tekst, więc możemy to sprawdzić, prawda? Podsumowując, poznawanie idoli może być bolesne. Może się okazać, że są zupełnie inni niż myśleliśmy. Żartuję, Dawid Podsiadło jest tak fajnym chłopakiem, że nigdy by tego nie zrobił. Pozdrawiam.